Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym temacie kursu rachunkowości średnio zaawansowanej. Jest to już ostatni temat w ramach tego kursu, temat podsumowujący, w którym będziemy mówić o przykładzie całościowym. Na tym przykładzie całościowym postaram się Wam pokazać, jak bilans początkowy i otwarcie kont na początek okresu sprawozdawczego poprzez księgowanie operacji gospodarczych jest odzwierciedlony w wyniku finansowym i bilansie na koniec okresu sprawozdawczego. Ten przykład całościowy jest polecany wszystkim oczywiście, którzy uczą się rachunkowości na studiach i chcą zobaczyć, jak się zorganizować przy rozwiązywaniu takiego przykładu, ale także wszystkich tych, którzy przygotowują się do pracy w księgowości. Te przykłady całościowe często traktowane są jako pewnego rodzaju niedogodność. Większość osób nie rozumie, po co rozwiązujemy tak skomplikowane przykłady. Przecież w rzeczywistości osobno tworzymy bilans otwarcia czy otwieramy konta księgowe. W trakcie okresu księgujemy na spokojnie i systematycznie operacje gospodarcze, a na koniec okresu tworzymy sprawozdania finansowe, czyli rachunek zysków i strat i bilans końcowy. Dlaczego my to musimy zrobić w jednym czasie, naraz? Dlaczego to musi przez to być takie skomplikowane? Powiem Wam tak, ja też kiedyś nie wierzyłam w te przykłady całościowe, ale te przykłady całościowe oprócz tego, że sprawdzają wiedzę, wierzcie mi, dają pewne umiejętności, które są niezbędne w pracy księgowego. Jeżeli spojrzycie na taki przykład całościowy, to on oprócz tego, że weryfikuje Waszą wiedzę zdobytą w ramach tego kursu, ale i tego kursu wcześniejszego, oprócz tego sprawdza Wasze umiejętności organizacyjne, bo te przykłady z reguły są bardzo skomplikowane, mają dużą ilość operacji, które trzeba zaksięgować i trzeba po prostu fizycznie w jakiś sposób zorganizować sobie układ kont, tak by się w tym całym zapisie nie pogubić. Dodatkowo w ramach takich przykładów są różne polecenia, ale i różne założenia i trzeba zwracać uwagę na te szczegóły i umieć łączyć ze sobą pewne fakty. I wierzcie mi, to są umiejętności, które są niezbędne w pracy księgowego. Dlaczego? Dlatego, że o ile w przykładzie całościowym mamy pewnego rodzaju założenia, to w rzeczywistości my o nich po prostu wiemy, o pewnych zapisach w polityce rachunkowości, o tym, jak jednostka rozlicza materiały czy produkty, jaką metodą, my to po prostu wiemy. Dlatego to w tych przykładach jest po to, by sprawdzić, że my jako księgowi pamiętamy o tych dodatkowych okolicznościach, które musimy wziąć pod uwagę, ewidencjonując materiały czy ewidencjonując produkty. Na przykład Oprócz tego taki przykład całościowy, wierzcie mi, sprawdza też dokładność, dlatego że musicie być dokładni i sumienni w dokonywaniu tych zapisów księgowych, bo inaczej nie będziecie w stanie poprawnie przygotować sprawozdań finansowych na koniec okresu. I o ile niepraktyczna część tego przykładu całościowego dotyczy faktu, że wszystko robimy w jednym miejscu i naraz, czyli i bilans otwarcia, i księgowanie operacji, i sprawozdania finansowe na koniec miesiąca, to ta część praktyczna dotyczy właśnie tych wszystkich umiejętności, które tutaj zdobędziecie. I bardzo polecam Wam rozwiązywanie takich przykładów całościowych. Sama pokażę Wam właśnie tutaj, na tym przykładzie, który mam właśnie przed sobą, który Wam prezentuję. To jest ten przykład, na którym tu się będziemy opierać. Widzicie, jak wiele jest tutaj różnych operacji. Będziemy go wspólnie rozwiązywać po to, żeby Wam pokazać, jak się zorganizować. I taka organizacja też jest potrzebna, taka logika myślenia w przypadku pracy księgowego. Co, kiedy i w jakiej kolejności powinno zostać zrobione. W związku z tym my sobie zaczniemy od otwarcia kont i od bilansu otwarcia. Potem przejdziemy sobie do księgowania operacji. Oczywiście pamiętając o tych wszystkich założeniach. W ramach tych operacji będziemy mieli i operacje trochę bardziej skomplikowane, gdzie na przykład będziemy musieli kalkulować koszt wynagrodzeń, amortyzację, czy rozliczać rozliczenia międzyokresowe kosztów, bo takie też się tutaj pojawią. W ramach amortyzacji będziemy mieli różne typy amortyzacji, a potem będziemy musieli jeszcze, tak jak i księgowy na koniec okresu sprawozdawczego, rozliczyć koszt wytworzenia i rozliczyć odchylenia. Także jak widzicie, przykład jest naprawdę przekrojowy przez wszystkie elementy, wszystkie tematy, które tutaj wykorzystaliśmy i które tak naprawdę mogą pojawić się w jednostce produkcyjnej. A na koniec przygotujemy sprawozdania finansowe, czyli rachunek zysków i strat w tym wariancie trudniejszym dla wielu, dlatego że mamy tu zmianę stanu produktów i musimy ją wykalkulować. Będziemy oczywiście się opierać na naszych wzorach użytych w kursie podstaw i w kursie średnio zaawansowanym. A potem przygotujemy sobie bilans zamknięcia, opierając się, tu pokazuję Wam fragment tego schematu, fajnej ściągi takiej, która pokazuje powiązanie pomiędzy pozycjami bilansu a kontami syntetycznymi. No i mamy nasz bilans zamknięcia. A dla wszystkich naprawdę ciekawskich mam jeszcze taką wisienkę na torcie, jakbym powiedziała, czyli wykalkulowanie zaliczki na podatek dochodowy i ujęcie tych przychodów i kosztów, czyli tych wszystkich operacji w ramach przykładu całościowego dla celów kalkulacji zaliczki na podatek dochodowy. No i to sobie właśnie tutaj zrobimy, opierając się na korekcie. Gorąco Was zachęcam do samodzielnego rozwiązania tego przykładu w pierwszej kolejności, a potem do wspólnej przygody, wspólnego przejścia ze mną przez te wszystkie etapy dotyczące przykładu całościowego. Będziecie wtedy wiedzieć nie tylko, czy macie odpowiednią wiedzę, ale czy nie musicie na przykład podpracować nad umiejętnościami, które są potrzebne księgowemu, czyli nad dokładnością, nad łączeniem faktów, na co musicie zwrócić uwagę. Jest to bardzo dobry sprawdzian dla Was. Serdecznie zapraszam do tego tematu.